Daria na jednym ze swoich ostatnich koncertów powiedziała, że zobaczy się z fanami tylko raz na jakimś jednym wielkim evencie. Więc myślę, że faktycznie ten narodowy będzie miał miejsce, ten koncert się odbędzie, chociaż nie spodziewałbym się tego szczerze. To jest dość ciekawe, konsultantka ślubna, która pracowała przy ślubie Jennifer Lopez, zdradziła i ujawniła, że Lopez poprosiła Bruno Marsa o występ na jej ślubie, ale on zażądał pięciu milionów dolarów. Jeśli zastanawiacie się, jakie jest pięć najczęściej streamowanych piosenek tego roku, to lecę teraz z listą. Bardzo możliwe, że Beyoncé wkrótce ogłosi trasę koncertową, także teraz przyjrzymy się plotkom i dowiemy się, skąd naprawdę się one wzięły. Siemka, witam Was w nowym roku, zapraszam na kolejny odcinek What the Fun. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to zdecydowanie rok stadionów. W tym roku siedem koncertów na stadionach dał oczywiście król polskich <laughs> koncertów, czyli Dawid Podsiadło. Koncert na stadionie dał również Taco Hemingway i co ciekawe, na jednym z koncertów Taco i Dawid Podsiadło połączyli się i na billboardzie na koncercie Dawida pojawił się Taco Hemingway, a u Taco pojawił się Dawid i ludzie <laughs> mogli sobie wzajemnie machać, artyści ze sobą porozmawiali. No było to coś bardzo ciekawego i pierwszy raz coś takiego widziałem. Wielką trasę koncertową ruszyła również Sanah, a tak naprawdę nie w jedną, bo w dwie trasy koncertowe jednocześnie z dwoma różnymi materiałami, także coś również ciekawego. W trasę po arenach ruszyła również Doda i była to jej pierwsza arenowa trasa koncertowa Aquaria Tour. Całej trasie towarzyszyło również reality show, w którym Doda pokazywała, jak powstawała cała trasa. I tak osobiście uważam, że mimo że wiele artystów robi trasy stadionowe, to właśnie ta trasa Dody, która odbyła się na arenach, była najlepszą trasą koncertową w Polsce ever. I słuchajcie, coś czego się nie spodziewałem, ale myślę, że faktycznie plotki mogą okazać się prawdą. Daria na jednym ze swoich ostatnich koncertów powiedziała, że zobaczy się z fanami tylko raz na jakimś jednym wielkim evencie. E, czyli wychodzi na to, że nie będzie grała na żadnych festiwalach, nie będzie dawała żadnych koncertach w różnych miastach. Wydaje mi się, że tym razem nie ona będzie odwiedzać nas, tylko my będziemy musieli odwiedzić ją i to na Stadionie Narodowym. Wydaje mi się, że Daria zagra swój pierwszy stadionowy koncert, pierwszy koncert na Stadionie Narodowym. Gdy polscy artyści robią koncerty na stadionach, no szczególnie na Stadionie Narodowym, to często zapraszają gości specjalnych. Myślę, że w tym przypadku nie będzie inaczej. Daria nagrała wiele utworów do męskiego grania z innymi artystami, więc myślę, że faktycznie ten narodowy będzie miał miejsce, ten koncert się odbędzie, chociaż nie spodziewałbym się tego szczerze, ale spoko ruch. Zobaczymy, czy się sprzeda. Myślę, że tak. Świetnie sprzedaje się również nowa trasa Gen Z, chociaż kto byłby zaskoczony tym faktem. Zostały ostatnie bilety na koncert w Gdańsku oraz w Katowicach. Bardzo możliwe, że Beyoncé wkrótce ogłosi trasę koncertową, także teraz przyjrzymy się plotkom i dowiemy się, skąd naprawdę się one wzięły. Ostatnio po jednym ze swoich występów Beyoncé wrzuciła na swojego Instagrama, Twittera, wszędzie gdzie się da, post, gdzie siedzi na koniu i na samym końcu pokazuje się jedna wielka data, czternastego stycznia. I tak naprawdę nikt nie wie, o co chodzi, ale jako że Beyoncé nie ruszyła w trasę koncertową ze swoim ostatnim albumem Cowboy Carter, to większość ludzi myśli, że może chodzić właśnie o tą trasę. Dodatkowo wspomniany film udostępnił Live Nation, czyli organizator koncertów, między innymi Beyoncé, co również podsyca wszystkie plotki na ten temat. I sam osobiście uważam, że faktycznie coś może być na rzeczy, chociaż te plotki o trasie koncertowej pojawiają się bez przerwy od roku. I jakiś rok temu Beyoncé udostępniła również zdjęcie gazet i na jednej z nich widać taką grafikę, na której napisane jest Betty Black Tour i zaznaczone jest, że więcej informacji znajdziemy na stronie czternastej. No i ta czternastka pokrywa się teraz z tą datą czternastego stycznia, no i ludzie połączyli te fakty. No czy tak będzie, czy faktycznie czternastego stycznia czegoś się dowiemy, musimy poczekać. A i jeszcze duży portal Hits Daily Double poinformował, że trasa zostanie ogłoszona jeszcze wcześniej, bo dziewiątego stycznia, a czternastego w sprzedaży będą już bilety. Hmm, czy to prawda? Zobaczymy. Ostatni album Beyoncé, Cowboy Carter, opierał się na country, także myślę, że trasa na pewno odniosłaby ogromny sukces w Stanach Zjednoczonych. W Europie myślę, że też, chociaż nie tak duży, bo u nas country nie jest aż tak popularne. Ale jak Beyoncé ostatnio odwiedziła Polskę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to sprzedała dwa stadiony narodowe, także myślę, że zainteresowanie na pewno by było. Jednak pamiętajcie, że to tylko domysły ludzi i tego dnia Beyoncé może ogłosić zarówno album, jakieś nowe teledyski, czy nowy szampon do włosów, bo ostatnio cały czas wydaje jakieś nowe kosmetyki. Swoją rezydenturę w Las Vegas rozpoczął Anyma, który jest znany z niesamowitych wizualizacji na swoich koncertach. Tak jest również w tym przypadku. Anyma zagra serię koncertów w wielkiej kuli Sphere Las Vegas, czyli jednym z najbardziej zaawansowanych obiektów koncertowych na świecie. Miałem okazję zobaczyć go na żywo i jego koncerty naprawdę robią wrażenie i byłem też w tej kuli Sphere, gdzie jesteście otoczeni tym wielkim obrazem na górze, na dole, po bokach. I on w połączeniu z tym obiektem naprawdę robi robotę. Wygląda to niesamowicie. Bilety od razu podrożały po tym, jak rozpoczął się pierwszy koncert i się nie dziwię, bo nie dość, że zaprasza tam gości specjalnych, była między innymi F K Twigs, która w tym roku, by the way, wystąpi na Openerze. Podobno będzie też Ellie Goulding i dużo z tych gwiazd, które zaprasza, później wyświetlają się właśnie w tej kuli jako dodatkowe wizualizacje. No tutaj zobaczycie wszystko teraz w tle, ale naprawdę wygląda to niesamowicie. I oprócz tych wszystkich wizualizacji towarzyszą mu dwa roboty, które grają na instrumentach, co również dodaje taki kosmiczny vibe i bardzo, bardzo mi się to podoba. Od kilku dni możemy oglądać drugi sezon światowego fenomenu, czyli Squid Game. Drugi sezon zbiera dość mieszane opinie, chociaż ja uważam, że jest tak samo dobry jak pierwszy. No pierwszy trochę lepszy faktycznie, bo było to coś nowego, ale chcę powiedzieć, że wystąpiły w tym serialu gwiazdy K-popu. Pojawiła się w nim między innymi piosenkarka Yuri oraz T O P, czyli członek jednego z największych k-popowych boys bandów, który był kiedyś bardzo, bardzo popularny, czyli Big Bang. piątego stycznia premierę będzie miał nowy album Bad Bunny. Na ten moment nie wiadomo prawie nic, jedynie, że ma znaleźć się tam siedemnaście utworów. Ja sam jestem ciekawy, czy znajdzie się tam utwór z Lady Gagą, bo Bad Bunny jest ogromnym fanem Lady Gagi. Nieraz wspominał, że bardzo chciałby nagrać z nią duet, także zobaczymy, trzymam kciuki, bo też jestem wielkim fanem Gagi. Britney Spears podzieliła się na swoim Instagramie, że po dwóch latach dopiero udało się jej spotkać ze swoimi dziećmi i napisała, że były to jej najlepsze święta Bożego Narodzenia w życiu, nie widziała swojego dziecka od dwóch lat, łzy radości, dosłownie szok, brak mi słów, dziękuję Ci Jezu. Także cieszę się, że u Britney układa się coraz lepiej, oby tak dalej. Jeśli zastanawiacie się, jakie jest pięć najczęściej streamowanych piosenek tego roku, to lecę teraz z listą. Miejsce piąte, Die With a Smile Lady Gagi i Bruno Marsa. Czwarte miejsce Gata Only. Trzecie miejsce Beautiful Things. Drugie miejsce należy do Billie Eilish z Birds of a Feather. A pierwsze miejsce do Sabriny Carpenter z wielkim hitem Espresso. Dodatkowo w ostatnim czasie Bruno Mars stał się pierwszym artystą w historii, który zgromadził ponad sto czterdzieści milionów miesięcznych słuchaczy na Spotify. Czy wiecie, że jest tylko dziesięciu artystów, którzy osiągnęli sto milionów miesięcznych słuchaczy na Spotify? I są to między innymi Mariah Carey, Bruno Mars, Ariana Grande, The Weeknd, Taylor Swift, Billie Eilish, Lady Gaga i Justin Bieber. Miley Cyrus teasuje nową erę tajemniczymi zdjęciami na Instagramie. Ostatni album Miley wydała w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i wylansowała wtedy wielki hit Flowers oraz River, chociaż on nie odniósł aż tak dużego sukcesu. I nowe informacje, w sumie pierwsze informacje na temat albumu mamy poznać podobno już w styczniu. Krąży również wiele plotek o nowej trasie Miley Cyrus, bo w ostatniej trasie tak naprawdę była w dwa tysiące czternastym roku z Bangerz Tour, bo od tamtej pory robiła festiwale, jakieś takie trochę, nie wiem czy można to nazwać trasami, mniejsze koncerty w klubach, areny i tak dalej, ale to były takie pojedyncze wydarzenia, także przydałaby się w końcu naprawdę taka trasa z prawdziwego zdarzenia. Miley była w Polsce do tej pory tylko raz podczas Orange Warsaw Festival. No, różne były opinie na temat tego mm, koncertu. Mi na przykład się bardzo podobało, chociaż uważam, że był trochę za krótki i chyba bardzo dużo osób też tak uważa. Miley ma też tyle hitów, że spokojnie mogłaby ruszyć w coś w stylu The Eras Tour, tak jak miała to Taylor Swift, i połączyć to na przykład jeszcze z jej erą Hany Montany. Myślę, że byłoby to super. Albo jakby ruszyła w trasę jako Hannah Montana. Myślę, że kiedyś się tego doczekamy. Wracam znowu do tematu Beyoncé i Netflixa, bo dała ona specjalny trzynastominutowy koncert w ramach przerwy meczu podczas halftime show N F L w te święta. I taka ciekawostka, Beyoncé wjechała na stadion na prawdziwym koniu. I prawie wszystkie piosenki, które wykonała, pochodzą z jej ostatniego albumu Cowboy Carter, z którym pierwszy raz wystąpiła na żywo. Ice Spice wydała wersję deluxe jej ostatniego albumu, także kuje żelazo póki jeszcze gorące, bo myślę, że jej kariera jeszcze długo nie potrwa i niedługo znudzi się ludziom. Na albumie znajduje się pięć nowych utworów, takich jak Hannah Montana, So What, B B Belt, Popa oraz Like. Wersję deluxe swojej płyty wydała również S Z A i ta płyta cieszy się ogromnym zainteresowaniem, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, gdzie jest bardzo popularna. U nas w Europie nie jest aż tak, chociaż myślę, że i tak sprzedałaby wiele, wiele aren. Zresztą była u nas na Openerze jako jedna z takich, nie pamiętam, czy była headlinerką, ale na pewno na jej koncercie zebrała się masa ludzi pod główną sceną. A i w dodatku S Z A ogłosiła jeszcze wspólną trasę z Kendrickiem Lamarem, ale właśnie tylko po Stanach. W różnych miejscach na świecie pojawiły się tajemnicze billboardy zwiastujące nowy album albo trasę, tak naprawdę nie wiadomo co, jakiś projekt The Weeknd. Na banerach napisane jest po prostu The End. Ucięli kilka literek ze słowa The Weeknd i zostało The End i oznacza to koniec wszystkich dotychczasowych projektów, poprzednich płyt, bo The Weeknd ma podobno wkrótce, nie wiem czy po tej płycie, czy dopiero po kolejnej, zostawić już swój pseudonim The Weeknd i pracować już pod swoim prawdziwym imieniem i nazwiskiem. Jest wiele spekulacji, że miasta, w których pojawiły się billboardy, to faktycznie miejsca, w których odbędą się koncerty, chociaż trochę w to wątpię, bo te billboardy pojawiły się naprawdę w nielicznych miastach, nielicznych krajach i nie pojawił się żaden w Polsce i tak nie może być. The Weeknd super sprzedał koncert na Narodowym, więc zapraszamy ponownie. To jest dość ciekawe, konsultantka ślubna, która pracowała przy ślubie Jennifer Lopez, zdradziła i ujawniła, że Lopez poprosiła Bruno Marsa o występ na jej ślubie, ale on zażądał pięciu milionów dolarów. A czy pamiętacie jeszcze Lil Pumpa, tego rapera, który ma ten wielki hit Gucci Gang? Viral poszło nagranie, jak śpiewa przed babcią wielki hit Gucci Gang, bez koszulki. Babcia ma dziewięćdziesiąte urodziny i on tańczy przed nią na stole. No, mo- mocny content. Także to by było na tyle w tym odcinku. Od stycznia na pewno zacznie się dużo, dużo różnych projektów u różnych artystów, bo grudzień to jest taki okres, w którym zazwyczaj wiele się nie dzieje. Także bardzo czekam. Mam nadzieję, że będzie dużo ogłoszeń koncertowych, dużo nowych wydawnictw muzycznych, no i że ten nowy rok przyniesie nam jak najwięcej dobrego.